Ponad miesiąc temu zrobiłem taki film, gdzie donatowałem małych streamerów i zdonatowałem tam jakieś sześćset ponad złotych. Zarobiłem na tym filmie około dziewięćdziesiąt złotych, czy coś takiego, teraz macie na ekranie. Dziś zrobimy sobie drugą część, tylko że te pieniądze, które zarobiłem z tamtego filmu, przeznaczymy na dzisiejszy odcinek. Jest dzisiaj ze mną Toxic.
Siema, siema, siema.
I oddałem mu moją połowę z tego wszystkiego, co zarobiłem, czyli czterdzieści pięć złotych i razem potrolujemy ludzi. I mam dzisiaj dla was konkurs. Jeśli chcecie wygrać jeden z trzech pakietów startowych, które mam dzisiaj do rozdania, napiszcie swój nick w komentarzu, zostawcie lajka, zostawcie suba, piszcie mój kod w sklepie, czyli Jacooob przez trzy, o, będę bardzo wam wdzięczny, wtedy też weźmiecie udział właśnie w tym giveawayu. Pamiętajcie też, że możecie pochwalić się moim kodem na Discordzie, wtedy pojawicie się na końcu odcinka na kanale Kod Jacooob. Teraz link do Discorda macie na ekranie i macie go też w opisie, jest bardzo prosty, możecie go nawet sobie wpisać i oglądajcie całość, bo akurat spotkaliśmy Matiego, który akurat nagrał ten sam odcinek, więc trochę się zdziwiliśmy, ale no. <laughs> Zapraszam do filmu. Tym razem jesteśmy na Twitchu, jesteśmy na głównej Twitcha, tym razem stwierdziliśmy, że poszukamy sobie na Twitchu, a nie na YouTube, także teraz ci Twitchowcy też mają szansę, także zobaczymy sobie zaraz, kogo znajdziemy i kogo sobie zdonatujemy, jeśli oczywiście będzie miał link podany na streamie. Ja mam tu już pierwszą osobę nawet, słuchaj. Krodej. On z, on z Matim właśnie gada, co jest ty?
Ty, on z Matim teraz gada.
A, a co jeśli Mati coś nagrywa teraz?
Właśnie mi Mati pisał, że nagrywa.
Pisał, że, ci, że nagrywa?
Tak, że będzie nagrywał o osiemnastej, coś takiego.
<laughs> Co? Dobra, wysłałem mu coś, wysłałem mu coś takiego.
Dobra, to czekamy.
Wpisałem swój nick i wpisałem wiadomość: hej, pykasz jakiegoś on on, pozdrów Matiego. <laughs> I ostatnio się czepialiście, że jak wysłałem PayPalem, to niby tam cofałem, ale nie cofałem, więc teraz dobra, będzie, niech wam będzie, zapłacę blikiem. Ile mu wyślemy? piętnastkę mu wyślemy.
No optymalnie powinien być.
Dobra, piętnastkę mu wyślemy. Ja zaznaczę, yy, zapłacę i lecimy, kurde. Dobra, poszło.
<chuckles>
Boss!
O, <laughs> doszło, doszło.
O, już!
Jacooob!
Ej, ale się cieszy, dobra.
Dzięki za donajcika.
No.
Jacooob cię pozdrawiam, Mati. Można one v one Jacooob, jak najbardziej.
Esa.
Nie, no sto
Mm, ja z Discord w tym, w opisie miał Discorda.
Dobra, to co, wbijamy tam?
Yy, tak, czekaj, zmutuj sobie streama i chodź tam.
Zostawcie mi go, ja go do banana.
Cześć.
Ej, co? Ej, co się dzieje?
Toxic.
<laughs> Mati, a ty skąd, a ty skąd tu się wziąłeś? Bo ja pierwszy, ja randomowo pierwszego streama wybrałem.
<laughs> Ja tak samo.
<laughs> Serio?
<laughs> Naprawdę. Ja może proponuję trzy na trzy.
Let me just be honest. Yeah, you underestimate the
Nie,
Zabiłem jednego.
moves that I've been aiming for. If I really did it all for you, what would you take me for? So let me take you back to the days before I ever got paid. Back in twenty fifteen when I was minimum wage, I was working at a theater, just mopping up vomit. About a thousand views for every single tape I was dropping. Used to tell
Oj! O nie, o nie!
Oj, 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 nie mogę trafić!
Aha, za szybko, za szybko. <laughs>
myself if I didn't make it by twenty-five, I slit my fucking wrist, man, I commit suicide. I had nothing but a hope and a dream. I worked my shift.
Ja, ja sam nie wiedziałem, że to był odcinek.
<laughs> No, Mati nie wiedział.
Naprawdę.
Ej, a u kogo na kanale był?
U mnie, u, u mnie będzie.
Dobra, mamy kolejną osobę i ta osoba ma rozwaloną kamerkę na pół ekranu, więc może będzie ciekawe, może będzie reakcja. Nie wiem, czy w ogóle ma alerty włączone, ale tutaj ma napisane, że jest włączone, w sensie, że ma po prostu link do donate'ów, ma pod tip and donation, więc ten tip and donation mu wyślemy i zobaczymy. Tym razem wyślę to Toxic i polecimy tutaj z jakimiś, takimi, jakimiś grubymi trzydziestoma złotami. O, nie wiem. <laughs> No trzydzieści P L N-ów po prostu.
No i git.
No i git, to dawaj Toxic.
Napisałem tak, siemka, łap trzy dyszki i może zagramy jakiegoś one v one. Trzy dychy.
Proszę, żeby były alerty, bo jak nie ma alertu, też teraz zdenerwuję, no bo na przykład nie, nie widzę, znaczy w sensie on ma tylko cztery osoby, więc może nikt nie dał followa, tylko mam nadzieję, że wiesz, że po prostu ma jakiekolwiek. Poszło? Wysłałeś?
Poszło, poszło, tak, tak, tak.
Czekaj!
O, jest!
Doszło, no!
Gościu mi wysłał dwadzieścia osiem złotych. Czekaj. Dzięki.
<laughs> Weź się podziękuj.
<laughs>
Człowieku, dzięki, pokczampy.
Dobra, generalnie to lecę z modulatorem teraz głosu, mam nadzieję, że się pośmieje chociaż chłopak <laughs> trochę.
Dobra, Bartek, gramy z Peterem.
Gramy jakieś te?
Mhm. Ja pierwszy, ty drugi.
Yy... Dobra, dobra.
Bartek, Bartek, z tobą.
Ej, ej, fa- ej, a, ej, a to jest... O, ej, gratuluję, że masz O G Renegade.
To skin changer.
Ogólnie to my się podszywamy pod youtuberów.
No wiem.
No.
A, ale ci pokażę na początek, jak się buduje.
O kurde, no. Co jest?
Bartek, Bartek! Ja z nim nie gram.
Ja, nie, dobra, to ty weź idź pierwszy.
Nie, ty nie pierwszy.
Dobra, dobra, to ja idę pierwszy.
Czemu sobie kupiłeś poziomy? To się nie opłaca.
No kartę mamie zabrałem i kupiłem.
A... Wow, kup, jak ty się budujesz, Vorbit.
A mnie...
Chłopie.
Ty się budujesz jak Mongrel.
Sobie...
Ja nie, ja nie grałem w Fortnite'a długo.
No bo... Sobotę... W sobotę ten będzie cisza, on jest mądral w soboty.
Ja, bo ja na słabym kompie gram i lagi mam, kurde. Ale dobra, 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 mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
Bartek! Siton?
Ajajaj.
Jezus, co?
Aj, ale ja lamię w tą gierkę komputerową.
O, ale ci chłopie zrobiłem.
<laughs> No nie ukrywajmy.
Kurde!
Bartek!
Ja pierdzielę!
Ciśnij tam!
On jest dobry, dobra, let's go!
Ajajaj. To nie mój aim.
Bartek, nice, nice, nice.
Wiecie, bo ja się przerzuciłem na klawę i bez aim assista to jest tragedia.
To ty byłeś L dwa, L dwa pewnie.
A no.
No.
Ja, te, ja, ja też już się na klawie od miesiąca.
Ej, to czekajcie, ja teraz otwieram.
Mm. A nie słaby.
<gasps> Ja pierdzielę. Nie! Dobra, dobra, czekaj. O chłopie. Ja pierdzielę. Jezu. Let's go!
Ajajaj, mój aim jest kulawy. Nie ukrywajmy.
Ja pierdzielę, chłopie, ale to była intensywna walka. Dobra, dobra, dawaj, Krystian.
Nice, Bartek.
Ja pooglądam.
Gotowy? Ej, dobry jest.
Dobra.
To wiem, że jest dobry.
Urwałeś coś?
On jest strasznie spocony, uważaj. O chłopie.
Ajajaj.
Jest!
Nice!
Trafiłem!
Dawaj, Krystian, nice!
Bo, bo, bo mi brakuje...
Jest! Nie połamie.
Dawaj Imago, ostatnią, ostatnią.
Dobrze.
Z jakie, jak, ej, a na ilu F P S-ach gracie? Bo ja na sześćdziesięciu. Ej, ej, a, Jay, ej, a Bajtek, dodasz mnie do znajomych?
A, nie wiem.
O, w końcu, jeju.
<laughs> Nie, no tak na serio.
Siema!
<laughs> Siema, wiedziałeś, że to my, nie?
Ja cały czas miałem, wygryzłem.
Wiedziałeś, że to my.
No, Renegade.
No.
No i łatwiunio.
Dzięki.
<laughs> Spoko, spoko.
Dzięki.
Dobra, mamy więc tutaj już ostatnią w sumie osobę i chcemy jej zrobić taką małą wojnę donate'ów. O kurde, siku idzie, zaraz będzie.
<laughs> Dobra, to musimy się przygotować.
Dobra, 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 to musimy się przygotować. Już tutaj mam kod Blik przygotowany. Mam nadzieję, że się wysika w mniej niż minutę trzydzieści. Także czekamy i polecimy mu. Mamy budżet czterdzieści pięć złotych chyba dokładnie. Toxic ma piętnaście, mam trzydzieści, bo tak jak na początku mówiłem, się podzieliliśmy na połowę.
Yes, sir.
Więc jakoś to teraz rozładujemy to na jedną osobę. Postaram się, tak wiecie, jakoś tak sensownie. Także czekamy, aż wróci i wtedy polecimy z donatami. Ja pierwszą, pierwszego donata wysłałem, wysyłam mu piątkę, pięć złotych.
Opa, ty, już jest, dobra.
O, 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 o. Dobra, czekaj, to idealnie. Ja mu wysyłam. Dobra, poszło. Powinno przyjść zaraz.
Nara.
Co?
Nie, nie wierzę! <laughs> Jeszcze Nara było!
Nie!
Ale nas wyrolował, nie wierzę.
No nie, <laughs> już potwierdziłem.
Dobra, edit, widzowie, mamy jeszcze czterdzieści złotych do szalenia, do wyszalenia się.
Nie. Ja pierdzielę. No nie gadaj, co on zrobił, no.
No nie, najgorzej. O, masz tam Tipli. O, ti, no i
Jezu,
Followka to Krzyczek.
szanuję.
Y. Dobra, chłopie, jeden follow, pięciu widzów jest.
<laughs> Jak się cieszy.
<laughs> Nie, dobrze trafiliśmy,
Wykrzyknik donate, jak coś to
Dobra, lecimy.
Kuba.
Tipli.
Dobra, wysłałem mu wiadomość, cześć, wykrzyknik.
Zrobione, albo...
Lecimy dalej. Blik. I wysłałem mu piątkę, no.
Albo komendę.
Dobra, to lecimy.
brzegi.
Pierwsza piątka leci, potwierdzenie.
O ja. Ten polecam, skaczemy. O!
O!
Dzięki za donata, Jacob.
Ej, fajna nuta. Ej, to ja też wyślę siema w sumie.
Za pięć złotych.
No tak, dawaj.
I o cię chwyca. Jacob to ten je... O cię chwyca.
<laughs>
To nie jest Puk Toxic, co nie nagrywa odcinek?
A wie...
Ej, teraz będzie tak, będą mieli niezłego
Może...
Informacje?
mindfucka.
No.
Że to jest Jacob, co?
Dobra, czekaj.
Ty, mojego kolegi wspaniałego.
Dzięki za followa, Jake, Jacob pod...
<laughs>
Co?
<laughs>
Ej, Toxic mi wysłał pięć złotych.
To
Ej, pięćdziesiąt followów mam.
pięćdziesiąt followów, dymy!
I o cię chwyca.
Dymy chyba! Dymy!
Jaki sposoby jest, patrz.
Ej, dobry jest, tryhard jakiś. Ja z nim nie chciałbym one v one.
O.
Jak to jest naprawdę oni, to ja...
O.
O Jezu.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Skaczemy z
Albo tak.
Teraz
balkonu jak
Przyszedł Yoshi, to Josze.
wysłałem w ten. Wysłałem wiadomość.
Jakby przyszedł Yoshi?
Może jakaś wojna donate?
I o, ty, ale
<laughs> Dobra, wysłałem dziesiątkę w takim razie.
No.
Ile ci zostało?
czekaj.
Też dziesiątka?
Dobra.
Jakbyś mnie widział.
Też dycha.
Dobra, to ty wyślesz dychę i ja później dolecę dwudziestkę.
To, dobra, czekaj, widzowie.
Oj, oj, oj.
Yy, jest to odcinek, ja tu swojego portfela dokładam też dyszkę.
Rzućcie?
Tak?
Tak, tak, no to...
Naprawdę? Ale super.
No tak.
<laughs> Dobra, to robimy tak.
To ja teraz też walnę dyszkę.
Trzy, oj, ale z podłogą.
Okej, to czekaj. Dobra, lecimy.
pięćdziesiąt followów to jest pięć dni jeszcze.
Uuu! Ej, następny do- donate dziesięć złotych. Może jakaś wojna donate? To jest!
Może jakaś wojna donatę?
Ej, ja już mam pięćdziesiąt złotych na donate tak prawie.
Ej, to weź, wyślij
Ej, co
Ja
dwudziestkę, wyślij już od razu
jest?
to, ja to mogę ci
dwudziestkę.
To
sześćdziesiąt
Ja polecę...
czekaj.
pięć groszy wysłać.
Ja od razu trzy dychy
Dobra,
Chłop
wtedy wlecę.
anuluję.
Też
wbija na live'a
A-
dam dychę.
i same donaty wysyła.
anuluję. Dobra, to czekaj, muszę od nowa.
Ojej, oj.
Ale chłopa sporo punktów w ogóle.
Czali jeszcze.
Trochę
cztery tysiące trzysta
Dobra, i już.
podjareńko jest.
punktów ma. O, więcej,
Wpisuję kodzik.
Szkoda, że streama sobie nie
więcej ode mnie ma.
Właśnie musisz grać, by
mogę odpalić swojego.
No to jest tryhard.
było, że...
Dobra, poszło.
O, czat.
A, dobra.
Pięć dych od razu, a nie
Co jest?
<laughs>
Ej, dwadzieścia złotych znowu! Robicie na S? Co jest?
<laughs>
Dobra, żeby zagraj z nim, proszę cię, zagraj z nim.
Ja cię chwycę. Co jest? Chcesz zagrać ze mną?
Dobra, i lecimy, lecimy, ja jeszcze teraz wlatuję.
Ej, ale nie.
Dobra, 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 no.
To sięgam.
Będzie dobity, dobity.
Ja mam balona na twarzy.
Chłopie będzie dobity, też dużo tam dychę od siebie. Żeby nie było.
No i S.
Potwierdzamy.
Mam dziesięć H P i raczej będzie dead.
I poszło, nie?
Aj, dostaję.
I poszła.
Aj, aj, aj.
No jest.
Nie, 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 nie. Ej, trzydzieści złotych, Jacob!
<laughs>
Toxic, nie pogaracaj się.
Co jest?
Jo, chłopie.
Co się dzieje?
trzydzieści, co jest?
<laughs>
Przysięgam, że...
Ale kozak.
Nie.
Przysięgam. A zobacz, czym są dawane te donaty.
Ty.
No, jak czym?
Aha.
Bo to też jest ważne, bo nie...
Oho, sprawdzi.
<laughs> I teraz, a takie teraz cofnij, cofnij, no nie.
<laughs>
Blikiem zapłacił!
Co? Dobra, to jest nieodwracalne, wiesz o tym.
O, i
Ale...
Nie, nie, nie.
widzowie mają dowód, że nie cofamy.
A ja w ogóle nigdy sobie nie wyobrażałem, że
Właśnie.
No.
ja stówę zarobię nawet. Chociaż.
Do donate stówę
Weź napisz, daj Discorda. O, dobra.
No, napisałem na ogólnym, no.
zarobiłeś za free.
Znaczy,
Okej, bo mi nie działa.
Ta I D C.
na tym. Ej, jest link, jest link, dawaj, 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 no, wbijamy.
O, o, jest, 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 jest. Idziemy, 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 idziemy.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dołącz.
To, to nie jest realne.
Okej. Okay. Dobra, wbijamy
O, gadają tam.
Poczekaj.
tam do nich, wbijamy tam do nich. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, trzy.
To prawdziwe.
To niestety.
Toxic bił Jacob prawdziwe.
Siema.
Co jest?
Cześć, cześć panowie.
Siema.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 tak.
Dobra, nie.
Jak tam streamek?
To jest... Nie wyobrażałem nigdy, że coś takiego się może stać. Ty, tyle
A
<laughs>
powiem.
jednak.
A, widzisz.
Oj, oj, prawdziwy Jacob i Toxic bili na streama. Co jest grane?
Next. Born in Florida, but I'm never called a Florida rapper. Guess I'm just not cool enough to wear that badge, I'm not a factor. But that's okay, I promise that I really don't feel slighted. Made this world, I called it Grim Peaks, you're not invited.